Wchodzisz w kadr!
Co to, relacja jakaś? Relacja?
A, może coś wyjdzie. Albo jakieś zdjęcie ładne.
To by stąd by się... No dobrze. Byłem tam. Nagrywasz cały czas?
No, no, no.
Tam by spoko, tam jest opcja ten. Nagrywasz mnie czy...
Tak, nagrywam cię, jesteś piękny.
Więc tam spoko jest opcja. No i faktycznie musielibyśmy rano przyjechać, żeby się z tym rozłożyć, bo tu pewnie będzie ludzi multum. Jedziemy?
Nie, skorzystajmy. To może ten. Jakie masz plany na dzisiaj?
Dziś bo trzeba w końcu Lexusa zarejestrować.
Sprawić, by był twój.
No nie jest mój.
Już całkowicie twój, wiesz, prawnie.
Nie jest mój, tylko cyferki trzeba mu dopisać. No i tyle, no. Jak się uda, to może skoczymy do RTS. Spojrzał na Lexa, czy tam jest sens tylko zawias zrobić, czy może coś ten. Czy może trzeba wskrzesić to, co tam jest. Nie wiem. Zobaczymy, jak z czasem wyjdzie. O, i muszę plastikowe ramki kupić do rejestracji, bo nigdy mi się nie uda ich ściągnąć bez złamania. No i tyle na dziś, a później to gdzieś zdjęcie ładne zrobię.
Robisz.
Kamero! <laughs>
Tak,
Nie, normalne, kurde,
tak. Nie? Jestem piękna, wiem.
O! Udałoby się już mieć swoje blachy. No nie no, ramkę raczej nie zostawiamy. Czy ja to zrobię jedną ręką? Nie zrobię to jedną ręką. To wyjdzie. Co za brutal. Co za brutal. Mi się ten pyszczek podoba. Ładnie zaparkowałem?
Bardzo ładnie. I bardzo blisko. Idealnie.
To jest przeznaczenie, to musiało dzisiaj nastać.
Się zdarzyć.
Bo maseczki pewnie będzie, a my mamy jakieś potwierdzenie, że my tam... Tu ludzie normalnie wchodzą bez żadnych tych, jakiś umawianie.
Pandemię, panie.
Pandemia, srandemia, pandemia. Nie będę się tu politycznie...
Zdradzę w ogóle zbieg okoliczności. Będziecie znali moją datę urodzin. Także jakby ktoś coś chciał, numer konta i w ogóle to ten. Ale tak, chodzi mi o te cztery magiczne cyfry. 7, 7, siódmy miesiąc, bo jestem z siódmego miesiąca. 9, dziewiąty dzień i 94 rok. No czyż to nie jest...
Przeznaczenie.
Kurde, normalnie. A chciałem zrobić swoją rejestrację taką. Sprawdź, czy nie jest połamane.
Czemu nie pierwszą bierzesz? Nigdy nie biorę pierwszej lepszej, co?
Całe są? Ani ile pieniędzy.
Co się tak temu przyglądasz?
Nie no, tak się zastanawiam. Ale fajnie by było, jakbyśmy sobie swoje zrobili. Aczkolwiek mam obiecane dwa komplety od pewnego pana. Ja już nie będę nic mówił, sam o tym zapominam. O! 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 Brudne już jest. Tak. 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 Voila.
Prawilnie.
Voila. Okej, blachy mamy już zamontowane, ale oczywiście jak to u nas nie odbyłoby się bez żadnych wpadeczek. Postanowiliśmy zdemontować znaczki, emblematy Lexusa, no ale nie spodziewaliśmy się tak opornego kleju. Już wam pokazuję. Nie wiem, czy będzie widać. A, widać. To jest już po polerce. To się wżarło w lakier. No ale próbowaliśmy chemią, polerką. No efekt jest taki, że zostaliśmy bez kawałka lakieru. Widzę jeszcze dziś, postaramy się zahaczyć o lakiernika i załatwić sprawę z klapą. Więc plan jest taki. Jedziemy do Rafała, a później lakiernik. A co wyjdzie po drodze? Oby nic. Śmigaj! Śmigaj na stację.
Mogę już?
No, ja zamknę za tobą bramę, czekaj na stacji.
A to ja bym... Aha, no to dobra. Okej. Do zobaczenia.
Przy niby. Dlaczego Lexus jest taki cichy? Wydechy mu na zimnym. Bardzo nie lubię takich niespodziewanych akcji. Czy ty mnie kamerujesz?
Tak. Chcesz maseczkę, czy ja mam iść?
Maseczkę? Jacy bogaci już po pandemii, a 9,8 zatankowałeś. Tu nie wiem, gdzie dałem klucz. Ty masz ile? Też nie masz? Rezerwa?
Dwie kreski.
To ci starczy na jeszcze tydzień.
Robimy miejsce. Wjeżdżamy. I wisi.
No, no. No teraz tak.
Musi być.
A powiedz mi, który Marek?
Wszystko do piachu?
Najlepiej. Piasek i proszek. To zrobione tak trzeba.
Wiesz, on mówił też o jakiejś kurde tulei z lewej strony, ale co on to dokładnie miał na myśli, to
To i tak wszystko pójdzie do wymiany. Jak pójdziecie do piaskowania, pójdzie do pieca na proszek, to wszystkie tuleje trzeba wyciągać, bo to jest temperatura, nie?
wszystko.
Tak czy siak można wymienić. Ten tył, wiesz, sprężynki, amory, przód, tył, wyciągamy cały wózek, czyścimy go, spawamy dyferek.
Gwint ma być końcówką grudnia, początkiem stycznia.
No to na zimę będzie zrobione, nie? Wszystkie nowe tuleje, nie tuleje. Powzmacniamy to, wyspawamy.
No i jesteśmy po wstępnych oględzinach u Rafała. Jak to stwierdził, nie ma tragedii. Wiadomo, jest kilka elementów, które muszą wlecieć w piach, proch. A przy okazji, jak już będziemy demontować, to już wrzuci się jakieś poli. Nie ma źle, jak na 99 rok. Teraz szybko pakujemy się, jedziemy do lakiernika. Brakuje nam dzisiaj na wszystko czasu. Wjazd tu jest ciężki. O, masakra. Tu z glebionym samochodem będzie ciężko. No, nazywa się ta firma Color Service. Jesteśmy. Jedziemy właśnie odebrać Lexa.
No dojazd jest cudny.
Dobra, Kleks stoi. Ej, jakiś nawet ten jest. Celika.
No. Ojejku, taki piękny tyłek, taki piękny tyłeczek, dupeczka taka.
Co to jest? <laughs> Ja już się zgubiłem w tym. Dobra, idziemy. No, ile się da i ile się da, tyle ściągnąć.
Jest strach, że się, wiesz, dojadę do bazy i kurwa ino problemów narobimy, nie?
Jak jest mokre, to nawet nie widać, że coś jest.
To zostawimy mokre.
Cały czas będziesz jechała i chlapała. Fajnie, bo to wiesz, dojdzie lotka, nie będzie widać.
I tym sposobem kończymy dzisiejszy odcinek.
Na podsumowanie możemy dodać, że zrealizowaliśmy swój plan w 90%.
No, może 80%, ale nie jest źle.
Jeżeli podobał Wam się odcinek, dajcie nam znać. Na dole tam macie też...
Linki do mediów społecznościowych.
Jak już tam zaczniecie tak grzebać tam na dole, to macie
Dzwoneczek.
dzwoneczek, macie tam subskrypcję, także zachęcamy. No i warto śledzić nasze Instagramy, Facebooki, bo
W połowie września najprawdopodobniej planujemy z RECIN Studio mały zlocik japońskich samochodów.
także zapraszamy. Oczywiście info wrzucimy
Właśnie tam.
niebawem.
W związku z pytaniami o koszuleczki.
Piszcie do nas śmiało, na pewno coś znajdzie się.
Dla ciebie, ciebie i ciebie. No to cóż, żegnamy się. Do zobaczenia w następnym vlogu.
Do następnego.
Hej!
Godnaż!